Dzień dobry. Rozmawialiśmy, gdzie są te punkty. To zapomniałem jedną rzecz powiedzieć. My nie tylko że mamy symetrycznie nasze długości ręce, czy nadgarstka, czy długości palców, dłoni i tak dalej, to jeszcze trzeba pamiętać, że wszystkie punkty marma są po lewej stronie i po prawej stronie. To jest, żebyśmy pamiętali. I zawsze stymulujemy i lewą stronę, i prawą stronę. Druga rzecz, to jest to. Trzecia rzecz. Zawsze, jeżeli boli nam na przykład prawa strona, powiedzmy prawy bark, prawy łokieć, prawy nadgarstek, czy prawe kolano, cokolwiek po prawej stronie, to my zawsze zaczynamy punkty od lewej strony. A później przechodzimy na prawą stronę. Jak coś boli na lewą stronę, to zaczynamy od prawej strony i przechodzimy na lewą stronę. My w ostatnim filmie rozmawialiśmy na temat punkty Talhrdaya, które mamy na dłoniach, to co mieliśmy na tych dłoniach i na stopach. Każda praktyka, jakiejkolwiek dolegliwościach, problemach, jak nie robimy z jakimkolwiek punktem, zawsze robimy Talhrdaya w pierwszej kolejności. To jest tak jakby otwieranie danego ciała. Ja stymuluję punkty Talhrdaya, teraz to ciało jest przygotowane na dalszą pracę. Jest tak zwana baczność. Dzisiaj wezmę następny taki punkt, który każdy może sobie pomagać i każdy może sam sobie stymulować. I jest prawie wszystkim potrzebny. W ostatnich czasach mamy duży problem z nasze jelita nas nie wspierają. Albo mamy biegunkę, albo mamy zaparcie. Zwłaszcza kobiety mają problemy, że mają bolące miesiączki. Albo mają nieregularne, albo mają bolące, albo mają za duże krwawienie. Te wszystkie problemy i problemy z jelitami możemy pracować czterema punktami. Ten punkt się nazywa INDRAVASTI. Jest na naszych przedramionach, a tak samo jak te punkty były na dłoniach i na stopach, tak samo jak tu jest na przedramionu INDRAVASTI, to tak samo jest w tylnej części naszej łydki. Od tyłu. W jaki sposób się lokalizuje ten punkt? Jak tu jest zgięcie łokcia, jakbyśmy robili tutaj taką kreskę przy zgięciu łokcia, będziesz miał fajny tatuaż. <laughs> I teraz tu jest jakby środkowy punkt na, na tej linii. I to jest środkowy punkt na nadgarstku. Jakbyśmy połączyli teraz tą kreską To powstaje tak, jakby dzieliliśmy na dwie części przedramiona. I teraz na tej kresce od tej strony mierzymy cztery palce. Ale nie moje cztery palce. Cztery palce Julki przylegające do tej kreski. Jak przylegające tej kreski dajemy, to tu powstaje następny punkt. To jest ten punkt, tak samo ten punkt gdzieś w tym miejscu. Nie będę ci sam rysować, proszę się nie martwić. To jest punkt właśnie INDRAVASTI. Reszta pracuje się tak samo stymulację. Jeśli ja mam robić dla Julki stymulację, wtedy daję swoje palce tu na dole i w tym miejscu kciuk i pracuję w taki sposób. Uciskam szesnaście do osiemnastu razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście lub siedemnaście, osiemnaście. Ale powiedzmy, pytam Julka, czy wszystko w porządku, albo ona mówi, nie, to mnie bardzo boli. Wtedy ja zamiast ucisku zmieniam to na stymulację w taki oto sposób. Oczywiście później są też i marma masaże, kończyn dolnych, kończyn górnych i przód, i tył, i całe głowę, i twarze. Fantastyczne masaże. Wtedy my, tak jak ostatnio mówiłem, używamy olej Mahanarayana telem i masujemy pewne obszary. To nie są masaże klasyczne, też nie są masaże ajurwedyjskie, ale mają dosyć dużo wspólnego. Wtedy my masując całe ciało, przychodzimy od punktu, bo jest tu punkt, jest tu punkt, tu są punkty, w tym miejscu jest punkt, w tym miejscu, tu, tu, w tym miejscu, jest mnóstwo punktów. Wtedy przychodzimy od jednego punktu do drugiego punktu, masując, na przykład idąc tu, nie tracąc dotyk na skórze, trafimy do tego punktu i masujemy, i uciskamy, i masujemy, masujemy i uciskamy. To jest drugi sposób stymulacji punktu INDRAVASTI. Przypominam, ten punkt po pierwsze reguluje pracę naszych jelita cienkie, jelita grube. Drugi, te punkty regulują wszystko, co wydalamy. Czy to jest pot, czy mocz, czy kał, czy krew menstruacyjna, czy wytrysk. One poprawiają wszystko, co nasz organizm wydala. Do tego jeszcze poprawiają te osoby, które mają zatrzymanie wody i mają obrzęk kończyn górnych, kończyn dolnych. Jeden z najlepszych sposób to właśnie jest stymulacja punktu Indravasti. To było na rękach. Tak samo, Julka, e, przesuń się i tak zostań.
Mhm.
Mamy punkt na łydkach. Może na chwilę stan, wystarczy, że twoje nogi będą widoczne. Z tyłu, odwróć się do kamery. I teraz, tak jak mówiliśmy tam na przedramieniu, tak samo tu jest zgięcie jej kolana. W samym środku robimy taką kreseczkę. W tej chwili Julka tam stoi, to właśnie tu jest gdzieś cztery palce i w tym miejscu. To jest ważny punkt. Tak samo na drugi nos. I teraz, w jaki sposób się pracuje tym punktem? Trochę inaczej niż na ręce. Siadaj już, Julka. Przychodź w pozycji siedzącej. Trzymamy nogę swoją w taki oto sposób lub ja na razie pokażę, jak ja będę robić dla Julki.
Mhm.
Jak my robimy dla kogoś. To od tego kreski dajemy jej cztery palce, ona trzyma tu i gdzie się kończy teraz jej palec, stąd dajemy nasze cztery palce, w taki oto sposób. Kciuk jest na tej kości, bo ten kciuk robi się jako podpora i tymi punktami, tymi palcami stymulujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i tak dalej, i tak dalej. Aby to było dokładnie jasne. Nie masowałem jej punkt tu, w taki oto sposób. Trzymałem w taki oto sposób moje palce i pod, od tego mamy cztery palce tak, cztery palce tak i pracujemy w taki oto sposób. Pracujemy ośmioma palcami. Jak Julka stoi w taki sposób, to ja nie jestem w stanie stymulować jej ten punkt. Julka, pokaż, jakbyś to robiła dla samego siebie. Cztery palce niżej.
Jeszcze niżej, ok.
Tak. Tylko ty masz dzisiaj paznokcie niestety.
Tak. I tutaj uciskam.
Tak jest.
Ok.
W taki sposób pracujemy. I teraz przechodzę do pozycji siedzącej. Jeśli ja miałbym teraz dla Julki robić, to właśnie biorę cztery palce poniżej tego i stymuluję w taki sposób, ale za to Julka robi odwrotnie. Jej palce, jak są w taki oto sposób, to ona daje kciuk tu i pracuje na swoich nogach.
Mhm. Mhm.
Raz, dwa, trzy. Jedna bardzo ważna uwaga. Nigdy nie pracujemy tego w ubraniach. Musi być dotyk. To nie jest tak, że ja mam tu koszulę i ja tak będę robić. Oczywiście będzie działać, ale to nie będzie sto procent tak, jak powinien być. Musi być dotyk ze skórą.
Bo skóra jest naszym jeden z największych organów percepcyjnych. To jest skóra, która jest tak inteligentna, jak nawet mały ziarenka piasku, gdziekolwiek się dotknie, to od razu mózg, puk, tak szybko idzie ten sygnał. I my musimy korzystać właśnie tą zdolność naszej skóry. Tak samo nie spodniak, tylko musi być dotyk swojego dłoni do swojej skóry. To się nazywa punkt INDRAVASTI. Mamy spuchnięte nogi, pracujecie w takim miejscu, gdzie cały dzień jest pozycja stojąca, kostki wasze są spuchnięte. Pracujcie proszę INDRAVASTI. Zobaczcie. Macie zatrzymanie wody w organizmie? Proszę bardzo, sprawdźcie. Macie zaparcie? Proszę bardzo, spróbujcie. Być może to pomoże.
Ile razy dziennie?
Nie mniej niż jeden raz. To nie tak, o, co jakiś czas robię. To już musimy robić codziennie, systematycznie.
Systematycznie.
Na pewno jeden raz, możesz zrobić cztery razy, pięć razy. Na pewno nie zaszkodzi. Marma terapia ma do siebie, że na pewno nie zaszkodzi. Bo jeszcze nikt nie zrobi sobie krzywdy, uciskając jakikolwiek punkt. Nie, no są kilka punktów w ciele, nie, tak, tak to bym źle powiedział. Są niektóre punkty, gdzie nieumiejętnie jakbyśmy się uciskali, to by nam było, byłoby bardzo bolesne. Ale umrzeć raczej się nie da. Chyba że jestem samurajem japońskim i wiem, gdzie dotknąć klik <laughs> i będzie. Po wszystkim. Ślicznie dziękuję za dzisiejszą uwagę.